Witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu, tym razem znowu, no tak, Call of Duty Modern Warfare 3 już było na moim kanale, już się zawahałem, ale ujrzeliście już gameplay od Dragena. I tym razem nie jest to gameplay mojego znajomego, ponieważ jest to mój gameplay ugrany jakoś w wakacje, jakoś w środku wakacji. Fajne były czasy wtedy grania w Modern Warfare 3. Dopiero zaczynało się hakerstwo i tak dalej, ale trochę o gameplayu. Jest to dosyć szybki MOAB wbity na TDM-ie, jak widzicie na początku gameplayu zginąłem na specjaliście, więc ogólnie ten mecz szedł po mojej myśli i w końcu, pod sam koniec meczu udało mi się zdobyć tego Moaba. Używałem tutaj broni PP90M1 z tłumikiem i powiększonym magazynkiem i nie będę już się raczej rozwodził na temat broni w Modern Warfare 3, ponieważ jest to stara gra i każdy raczej wie, co używać do danej broni, na jaki tryb, na jaką mapę. I na taki tryb to po prostu PP90M1, tłumik, powiększone magazynki, żeby spotkać wielu wrogów, żeby być cichym i mniej więcej robić rzeźnię na bokach mapy. I obiegłem tutaj mapę parę razy, udało mi się wbić tego Kema, znaczy Moaba i się, mam nadzieję, no może nie zdenerwujcie na mnie, że dzisiaj nie ma Quega. Ale mam ogólnie plan tygodniowy, mam zamiar jutro wrzucić kem z każdą bronią. Koło czwartku mam zamiar udostępnić wam gameplay mojego znajomego z Call of Duty Modern Warfare 3, a koło soboty, niedzieli, piątku będzie jazda z Call of Duty Ghosts i mam dla was double kema oraz kolejny odcinek kema z każdą bronią i mam nadzieję, że taki układ wam się spodoba. Więc krótki temat na dzisiaj, ponieważ gameplay też jest krótki. Jak wiecie lub nie wiecie, na moim kanale niedługo wybije 100 widzów. Jest to dla mnie chora liczba, ponieważ jeśli obejrzycie jakiś starszy mój filmik, dziękowałem kiedyś za 12 subskrypcji i nadal sądzę, że 100 subskrypcji to jest dla mnie dużo. To jest naprawdę, to wiele dla mnie znaczy i się cieszę z tych 100 subskrypcji, które uzyskam w najbliższym czasie, ponieważ brakuje już tylko, jeśli się nie mylę, 4 subów. I co mam zamiar zrobić na te 100 subskrypcji? Mam zamiar nagrać dla was mój gaming setup, czyli mniej więcej to, jak gram, w jakich warunkach, jaki mam sprzęt, słuchawki, to jest trójka, telewizor, tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Plus może jakieś gry pokażę, jakie tam posiadam. Drugą sprawą, jaka będzie w tym filmie, który będzie na 100 widzów, który planuję, jest to ukazanie mojego gaming setupu oraz mojego class setupu, czyli będzie taki double setup, no więc ogólnie pokażę wam mój class setup z Call of Duty Ghosts, ponieważ parę osób pytało się mnie o moje klasy i na tym etapie grania, kiedy mam już koło 170 kemów wbitych, sądzę, że niektóre moje klasy mogą wam trochę dać jakiejś inspiracji może, nie wiem. Ale mam nadzieję, że moje klasy wam się spodobają.
I naprawdę postaram się zrobić to tak, żeby było obiektywnie. Pokażę wam, jaką klasą snajperską gram, jaką mam klasę do SMG, jaką do szturmówek, a także klasę, która według mnie jest najlepsza, przynajmniej do mojego stylu gry. Oczywiście wszystko to będzie tylko mój punkt widzenia, ponieważ oczywistym jest to, że każdy powinien mieć własne zdanie i próbami, błędami uczyć się tego, co jest najlepsze i czego najlepiej używać do naszego stylu gry, ponieważ jak wiadomo, każdy gra inaczej. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego filmu, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, na każdy komentarz z chęcią odpowiem i siemanko!